Ja otrzymanka jestem MrBirut, to ze mną jest.
Oski, siemano.
No i jesteśmy u mnie w domu i ciśniemy sobie w Skywarsy na serwerze versus.pl. Dobra. No, o, ej, widziałeś to? Szerszenia mamy.
No.
Dobra.
Tylko szkoda, że nie masz łuk. Strzał.
No zaraz się znajdę. Picki hełm, Tajfun. Dobra, to wyrzucę i to. To też. Miałem hełm? Mam, dobra. To lepszy nawet.
Ender Pearl. No to ty to masz masz epic rzeczy.
Iron Maxy. O, lepsze. No właśnie, mam Blaze'a, zapomniałem wam powiedzieć. Kupiłem sobie Blaze'a za tam ile? 19 tysięcy końców.
Niedawno.
No. I tepamy do ziomeczka. Gdzie on jest? Papa. <laughs> Jezu.
Nie spodziewał się ciebie.
Nieogarnięty, nie? Dobra, o, idzie kolejny.
Fajnie, jakbyś miał strzały, nie?
<laughs>
Ten też w ogóle.
Ten to już w ogóle był nubkiem, nie?
Nie wytrzymię.
Ten to już w ogóle. A mam strzałę.
Zapomniałeś założyć słuchawek, ale dobra.
No właśnie nie, bo wtedy trochę tak. Cześć. Antyknockbacka ma. Widzieliście to? Wszystko nagrane na odcinku. Nie, zadzwonię na TS-ie, nie? Czy to jak on oni? Jeszcze VIPa ma, czaisz? Wykorzystał pieniądze jeszcze. Na haksa gra. Co za lamusek.
Dobra, weź.
Anty. Dobra, wszystko tutaj. Wszystko nagrane. Kurde. Jezu. Patrz. Jeszcze Blaze'a sobie wykupił. Co za człowiek. A w ogóle ta mapa jest zbagowana, bo czasami nie można skrzynek otworzyć, bo jest coś tam, nie uciekaj poza mapę. Za wysoko jest i nie można otworzyć ich.
Aha.
Ale jaki czysty anty...
Ale teraz można. Dobra, dawaj skacz.
No bo niektórych nie można. Mam strzały, nie mam. Dobra. Jaki cheater w ogóle, Killaura pewnie też ma, nie? To ja muszę go zepnąć. Aha, zepnąć. Antyknoka ma, super. Chyba że po prostu się zbagował, ale wątpię, to jest szerszeń. Już myślałem, że będę miał trzeciego killa. No pomóż mi, ziomku. Cheater. Cheater.
Ha, zapomniałem, że Blaze'a mam. Leć! Umarłem. Dobra. Jeszcze jakbyśmy mieli rakietkę, to byśmy to wygrali.
No to by było lepiej. Ale możesz teraz będziesz zbierał na rakietę?
No. Tak raczej, albo na klasę, albo na nie, na klasę. No, ale panie, co pan, to coś pani się pokiełbasiło z komendami, więc no. Ale masz mieczyk dobry.
Wiem.
8,5 obrażeń. Hełmik. Jeszcze jedna skrzynia u góry. Rozkop sobie to. No, tak też masz. Rozkop sobie to. No, ło, ale masz itemków. <laughs> Czemu ja takich itemków nie miałem? Jeszcze na cheatera trafiłem.
No widzisz.
Ale widać, że Killaura, bo...
To lepsze czy to? To jest to samo.
Znaczy, no nie wiem, czy Killaura to samo jest. Blaze i weź spod... Ten masz... No właśnie, to ma odrzut, a to ma...
Ten czy ten?
To i to, to ma odrzut, a to ma, wiesz... Jak na przykład... Jak załóżmy, zablokuje się w tym, w pajęczynie.
Mam 14 diaksów, wow.
Jak zablokuje się w pajęczynie, to tym, to bez odrzutu.
Ty, to.
A co ty chcesz zrobić? Uważaj! Weź Blaze'em do niego podać. Tylko w tych nie zablokuj się. I na przykład teraz odrzutem, odrzutem. Nie, nie naciskaj tak! Po prostu podleć, tylko na początku.
O. On miał ubijacza.
Ej, jaki to ma odrzut? No, albo tą taką żelazną.
Dobra, to ja może...
Ale patrz, słuchaj, bo byś umarł.
Nie ma skrzyni.
Tylko na początku dwa razy klikasz i potem, żeby spaść to.
Aha, to też dwa razy? O, to jest to samo.
Ale masz ten, masz zbrojkę.
To samo. O.
No.
I to wszystko, nie?
Leci, leci do ciebie! Odrzut, odrzutem. Ładnie. Dawaj, dawaj na B! <laughs> Jaki ten? Co on zrobił?
Zabiłem go!
Jak ty go zabiłeś?
Zabiłem go.
A ty w niego nie biłeś, jakbyś kilaury miał, człowieku.
<laughs> No widzisz, a nie miałem.
O, lepsza zbrojka. Ale ty w niego nie biłeś, a ten. To też lepsze. I buciki masz, buciki masz, buciki masz. Brawo. Dobra, i hełm masz lepszy. Hełm był lepszy. No ten właśnie. Bo ochrona 2 jest.
No i fajnie.
No.
To też jest dobre.
Powyrzucaj sobie itemki. Ja to ci i tak nie będzie potrzebne.
Dobra, ja nie chcę. O, mam Blaze'a.
Masz mało HP. No. A gdzie jest? Aha, trzech zostało. Tam jest jeden, dobra.
Tam jest jeden i tam jest. Nie, to nie. Tam jest.
O, jest, dobra. A weź zobacz, czy masz łuk albo strzałę. Masz strzałę, a łuk? Nie masz.
Dwie strzały, może to będzie coś.
No.
Maska Zula. O.
Żula.
Fajna maska.
To jest żula, bo w Seedzie był taki żul. Umarł niestety.
Gdzie?
W Seedzie, znasz Seeda? Wiesz, kto jest Seed?
Tak, wiem, kto to jest Sid.
Ale z Minecrafta.
Tak, o patrz.
Co to było?
Nie wiem.
Coś to było? W ogóle jest taka...
Jest dwóch żywych.
No, gdzie... Tam jest. Dobra, to Blaze'em. Ale nie leć tam, bo Blaze nie da rady dolecieć.
No widzisz.
Idź na środek.
Tylko ja się boję, że zapluguje się w pajęczynie.
No to nisko leć. Leć. No, widzisz? I niżej. No, rozwal to. Ty nubku, ty.
Nie przyda się. Otwórz swoją tam. Może on ma strzałę. Zablokuj, zrób ten bunkier sobie. No. O, Ender perłę weź. Ender perłę weź. Tepnij się do niego perłą. Kurde. Perłą do niego tepnij się, patrz. Tylko zjedz coś najpierw. Nie, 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 nie. Kurde. Ale zamiłeś to, wiesz? Bo nie, do ekwipunku by ci nie wzięło chyba.
No jak no, nie wiem.
No i teraz Blazem. Tylko uważaj, bo u góry jest pajęczyna. A nie, nie ma, dobra. No to dalej, szybko, on teraz nie patrzy. I tym odrzutem, odrzutem go. Antyknoka miał chyba, nie? Którym go biłeś?
No, no tym.
Którym go biłeś?
Tym lepszym.
Tym drugim? Tym, co ma więcej HP, czy ten, co ma noka?
Tak, tym drugim. Tym drugim. Tym, no.
Kurde.
No kolejny cheater.
Dobra. To mam pomysł, to sobie otworzę może duszę. Jest legendarna skrzynia duszy. Dobra, lecimy. O, ale mieczyki dwa były.
Za ile to jest expa?
I za 20. Słabe. To jest za 20 dusz. To otwórzmy sobie jeszcze jedną, ale tym razem mistyczną. Bo tańsze. Fajnie byłoby jakąś zbrojkę dobrą. O, albo to. Bo to. Bo to. Trzy dusze. No to w takim razie otwórzmy sobie, no tak wiesz, tak słabo.
To dobrze?
Trzy dusze, no to trochę się nie zwróciło. Proszę. 5 dusz. O, zwiększony podskok na 30 sekund do 2.
Ale ten już jest lepszy.
No, odrzut i ogień. Weź ty tam nie hałasuj. Chodź. <laughs>
No to ci poszło.
To dziękuję ci. Dziękuję panu.
Jeszcze ubija.
<laughs> Nie wierzę w to.
No to trochę dobrze, nie?
Trochę. Nie będę wybrzydzał.
Trochę bardzo.
Dobra. Kurde.
Strzela do ciebie.
Skąd strzela do ciebie?
Stamtąd strzela do ciebie.
Tu jest skrzynka.
Jeszcze z
Kurczę. Param, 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 pam.
No.
Param, param. Ochrona 5. No to co?
Dobra, leć.
To gdzie lecimy?
No, do tego pierwszego, nie?
Double jump. Uhu. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, on ma tą pałę Blaze'a.
A masz tam Power Blaze'a, czy nie?
Tak mam. Nie potrafię jej nawet wykorzystać.
A ten ubijacz ile ma odrzuta?
Kurczę, nie wyrzuciłem niechcący. Co? On ma chyba z 5. No 5 ma raczej.
To Power Blaze'a jest lepsza.
No o wiele, bo on ma chyba z 8, ta pała Blaze'a. No 5, a ten koniec razu ma 2. Też się przyda. Co ten zigzag robi?
Chodzi tam w twoim pokoju.
Ale on nie chodzi.
Dużym.
Bo tak za bardzo hałasuje. No tam jest Blaze.
Za bardzo bardzo.
Znaczy Blaze, no łuk.
Rakieta.
Aha, tam do mnie strzela, super. Dobra, to tak.
Do kogo lecisz?
Do tego. To nie to!
Nie dam rady.
Co ty zrobiłeś? Czy jeszcze ta? Ja tą i ty jeszcze jedną.
Tak. Tak, tak. Ale jak ja to zlamiłem, nie? Bo wiesz, maczuga Herkulesa, ale maczuga Herkulesa jest takim Blaze'a, nie?
Ty byś jeszcze to wygrał, nie?
Od Blaze'a jest. I mi się pomyliło, bo to od Blaze'a, bo jakby to był patyk, zwykły patyk, to by mi się nie pomyliło.
To idę tam. O.
Ten u góry miecz. O, to był ten, co ja trafiłem z duszy. Dobra.
Jakbym teraz to zlamił.
Załóż już to, załóż to prawym przyciskiem. Dwa łuki masz. No. O, czekaj, a ten drugi? Wieczności, to masz na ten, masz nieskończoność.
To są takie same, wiesz?
Nie.
No ja nie wiem, jak nie wcale.
Łuk szacunku?
A.
Wieczności. To patrz.
Który lepszy?
Ten i ten weź. Jak załóżmy myślał.
To jest...
Dobra, idź, załóż ten hełm, załóż hełm. Dobra, masz jeszcze jedną skrzynkę.
To dam.
Weź ty się pośpiesz, zaraz coś ci Blaze'em tu wleci. Weź mieczek może w rękę. I dalej, go, go. Tu nie byłeś, nie? Tu możesz po prostu otworzyć sobie to.
No co ty?
Weź spodnie załóż.
A mam? Mam.
Fuck. Dobra, skocz. Jump. Co ty?
Jak bałem się, że...
Yes! Oh.
Bigos mam. Bigos.
Bigości.
O.
I Blazem.
Czekaj, muszę się jeszcze przygotować. Spokojnie.
Dobra, ale sobie starszy.
O, to lepsze od tego?
Nie, to.
Nie.
Dobra, leć już. Lecaj. Lecaj. Tu ktoś ma...
Tum, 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 tum.
Leć do niego, leć. Tak, do tego. I tym właśnie. Klepaj go. O, zabierz go jeszcze jeden. <laughs> Dobra.
No nie.
Wejdź już do ręki. Gdzie lecimy najpierw?
Tam. Do tego słabszego.
Ja bym poleciał do... No, który jest słabszy? Patrz. O, tu się da... <laughs> Stresu. Jezu. Jak ja mam farta dzisiaj. Czemu dostałem 3 pary bucików? Dobra. No i teraz czekamy 15 sekund na przedmiot. Powinni to skrócić.
Tum, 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 tum.
Kiedyś miałem w ogóle tak, że zabrakło mi tego jedzenia, nie? Bo on się kampił, nie mogłem dojść do niego. Że jak jeszcze Blaze'a nie miałem, a teraz... Bom, bam, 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 bye bye, bye bye, papa. Też cię lubię. Dobra. Temki.
Air Maxy, tak? Bodajże.
Tak, Iron Max.
O.
Dobrze, wiedziałeś.
Dobra. No to jeszcze spodenki jakieś by się przydały. No. Gdzie tam pójdziemy?
Tam idź.
No tam pójdziemy, ale Blaze musimy się odnowić. Wow. <clears throat> No, nawet nie ogarnia. Co? Unko? Wow. Ania. Skąd on wiedział? No Jezu, nie. Zamunkrował się. No i to będzie...
Myślę, że to wygra.
No, z takimi temami na pewno. No nie. <laughs> Nie wierzę w to. Ludzie, proszę was. O Boże. Nie, nie lubię czegoś takiego, nie? Dobra, ale... No właśnie, nie pomyślał trochę. Chłopak. Tu też nie wejdę. No, tu też nie wejdę.
Jeszcze spadniesz, nie?
Jezu. Downy. Mam pomysł. Może nie wziął jakichś diaksów czy czegoś takiego. Tak. O, strzały. <laughs> Idealnie, nie brakowało. A tu tam było żelazo? Pff, dobra. O, nie to. I zrobimy sobie... No.
Co ty chcesz sobie zrobić?
Kill off. Kill off na SkyWars. Dobra. No, i teraz ziomuś nie masz nic do powiedzenia. Powiem ci tyle. Cześć. Cześć. Siemko. Dobra, i tu są lepsze spodnie. Właśnie, o wiele lepsze. Chyba. Dwóch żywych jest. Wygram to, nie?
No musimy, nie?
No.
Musisz.
Muszę.
Nie ma tak w diaksy.
Gdzie <gasps> jest ten typek? No. Gdzie jest ziomuś? Tam?
Dobra, leć na środek.
Tak, on na środku jest. Tam. Widzi mnie? Widzi mnie. Nie, ja nie chcę, żeby on widział, że ja mam Blaze'a. Dobra, nice, nie widział. No, nice. Surprise, motherfucker. Gdzie on jest? O. Na dół.
Wygrasz?
Lecisz.
Wygrałeś to. Tak mi się wydaje. Jest.
Na luzie. Dobra, wygrałeś chyba pierwsza ręka, nie? Dzisiaj.
No, wygrana przez nas.
Ale bardzo byliśmy blisko. Ile dostaliśmy XP? Gdzie to jest? Aha, 72. No to ładnie, ładnie. Dobra, ludziska, to by było na tyle. Był dzisiaj ze mną Oski u mnie.
Siema.
No, graliśmy sobie w sumie tak razem, więc chyba fajniej tak chyba, nie? Niż tak.
No.
Zresztą nie wiem. Dobra, no i zostawcie łapkę w górę, pozytywny komentarz i jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie.